Cześć, mam na imię Leszek i od ponad dwudziestu lat zajmuję się cyberbezpieczeństwem i sztuczną inteligencją. W ramach Fundacji Czas Kobiet zajmuję się cyberprzemocą. Chciałbym, żebyśmy zrobili eksperyment myślowy. Zamknij proszę na chwilę oczy i wyobraź sobie osobę, która programuje, konfiguruje serwery czy włamuje się na systemy banku. Kogo widzisz? Jak ta osoba wygląda? Czy ma kaptur i brodę? Czy jest mężczyzną? Prawdopodobnie tak i to jest właśnie siła stereotypu. Prawdopodobnie nigdy nie słyszałaś, nie słyszałeś o Grace Hopper. Grace Hopper zmarła w latach dziewięćdziesiątych, natomiast była jedną z pionierek informatyki, pionierek oprogramowania. Grace Hopper wymyśliła kompilator. Kompilator to jest narzędzie, które jest tak naprawdę absolutną podstawą, fundamentem współczesnego oprogramowania. Umożliwia tworzenie oprogramowania w języku, który jest łatwiejszy do zdefiniowania przez człowieka, bez potrzeby pisania instrukcji w języku maszynowym. Bez Grace Hopper i jej wynalazku nie mielibyśmy języków programowania, a oprogramowanie byłoby dużo trudniejsze do, do tworzenia. Powinniśmy częściej promować przykłady kobiet takich jak Grace Hopper, które są w nietypowych dla siebie rolach, zwłaszcza w nietypowym dla siebie czasie, ponieważ mówimy tutaj o latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, także ponad siedemdziesiąt lat temu. Ale kiedy przeniesiemy się do współczesności, możemy również wspomnieć o kobietach takich jak Ola, Magda czy Asia, z którymi miałem przyjemność pracować w moim życiu, które są fantastycznymi profesjonalistkami w różnych dziedzinach technologii, analizie incydentów, tworzeniu oprogramowania czy testowaniu jakości. Z czego wynikają te nierówności? Ponieważ nadal jest tak, że w dziedzinach technologicznych zdecydowanie dominują mężczyźni. Wynika to ze stereotypów i to są stereotypy, które tak naprawdę wpajamy już od dziecka. Już jako dzieci jesteśmy zachęcani do rozwijania określonych pasji, do określonych rodzajów zabaw, do określonych zainteresowań czy zajęć dodatkowych i te początkowe nierówności, które zaczynają się w bardzo młodym wieku, tak naprawdę później tylko się amplifikują i te nierówności, które widzimy w różnych zawodach, tak naprawdę są prostą konsekwencją tego, co się dzieje już w dzieciństwie. Podobnie bardzo niewielu chłopców widzimy w rolach później w dorosłości, w rolach nauczycieli przedszkolnych czy chociażby tancerzy baletowych. To również jest efekt, efekt jakichś początkowych, początkowych preferencji wynikających ze stereotypów.
Dlaczego te nierówności są ważne? One są ważne z tego względu, że nierówności mogą prowadzić do dyskryminacji, a dyskryminacja może prowadzić do przemocy. Tak jak wspomniałem na początku, zajmuję się cyberprzemocą. I cyberprzemoc jest zjawiskiem, które jest coraz bardziej powszechne i w dużo większym stopniu dotyka dziewczyn, dziewczynek i dorosłych kobiet w porównaniu do, do chłopców. Oczywiście wszystkich dotyczy problem, natomiast mamy tu ogromne dysproporcje. Są dostępne badania robione przez O N Z na całym świecie, z których wynika, że kobiety i dziewczynki są kilkudziesięciokrotnie bardziej narażone na cyberprzemoc, a ponad siedemdziesiąt procent zankietowanych kobiet doświadczyło jakiejś formy cyberprzemocy. Bardzo często cyberprzemoc jest zbywana jako mało szkodliwa i trudna do wykrycia. Oba te stwierdzenia są nieprawdziwe. Po pierwsze, cyberprzemoc ma bardzo realny i bardzo wyraźny wpływ na funkcjonowanie i zdrowie psychiczne dotkniętej nim osoby. A jeśli chodzi o wykrywalność, tak naprawdę sprawcy wcale nie są tak anonimowi, jak im się wydaje. W bardzo wielu przypadkach jesteśmy w stanie ustalić, kto dokonuje cyberprzemocy i doprowadzić do, do ukarania takiego sprawcy. Także też trzeba mieć świadomość tego, że cyberprzemoc jest łatwa do namierzenia i trzeba pamiętać o tym, że powoduje ona realne, realne straty. Bardzo często będąc w sytuacji przemocowej, będąc, doświadczając przemocy, tak naprawdę trudno samemu sobie z tego zdać sprawę, ponieważ zazwyczaj ona narasta. Zaczyna się stopniowo, przechodzi przez różne fazy i to, co jest paradoksalne, ale prawdziwe, potrzebujemy zewnętrznego obserwatora, kogoś spoza sytuacji, żeby powiedział nam, że to, czego doświadczamy, tak naprawdę jest przemocą. Dlatego w ramach fundacji stworzyliśmy różne narzędzia, między innymi jest to skala cyberprzemocy. Jest to lista różnych zachowań pogrupowanych na skali rosnącej przemocowości czy, czy agresji. Na podstawie tego można w łatwy sposób sprawdzić i zweryfikować, uzyskać potwierdzenie tego, czy to, czego my doświadczamy w swojej relacji, w swoim związku, tak naprawdę jest przemocowe, czy nie. Takie narzędzie jest bardzo proste, ale jednocześnie, jednocześnie bardzo potrzebne. To, co jeszcze warto podkreślić, to to, że możemy dokonać i spowodować przynajmniej taką samą krzywdę i cierpienie psychiczne, działając na odległość przez internet, jak robiąc to samo bezpośrednio twarzą w twarz. Myślę, że wszyscy gladiatorzy klawiatury powinni o tym pamiętać.
Cyberprzemoc może mieć bardzo różne formy. Zazwyczaj spotykamy się z internetowym hejtem, czyli sytuacją, gdzie na różnych otwartych forach czy zamkniętych w ramach grup ktoś nas oczernia, ktoś podważa, podważa różne ważne dla nas rzeczy, podważa naszą wartość. Zdarza się to bardzo często w grupach rówieśniczych, już w podstawówkach, ale też, też, też w liceach i innego typu, innego typu szkołach. Jest to bardzo rozpowszechnione zjawisko, ale nie jedyne. Musimy też pamiętać o tym, że do cyberprzemocy bardzo często dochodzi w związkach, w relacjach intymnych. Bardzo często dochodzi do wysłania niechcianych wiadomości, do szantażowania publikacją intymnych zdjęć na przykład. Do tego dochodzą materiały, które są realizowane, wykonywane przez sztuczną inteligencję, generując fałszywe materiały na podstawie, na podstawie zdjęć danej osoby. Mamy też do czynienia ze śledzeniem. Można śledzić czyjąś lokalizację. Dochodzi często do włamań na chociażby pocztę, czy do ekosystemów takich jak, jak iCloud, przejęcia czy przechwytywania całej korespondencji, czytanie wiadomości, czy różnego, różnego rodzaju naruszania prywatności. W przypadku pojazdów mamy czasami do, do, do czynienia ze śledzeniem lokalizacji, czyli mamy trackery, G P S, zdarzają się podsłuchy czy um, ukryte kamery, które są instalowane w różnych miejscach. Tak naprawdę mamy bardzo mnóstwo różnych przykładów i wszystkie one tak naprawdę się realizują, zdarzały się w prawdziwym życiu. Dochodzi też czasami do impersonacji, czyli do podszywania się pod daną osobę, gdzie ktoś podszywa się pod na przykład byłą partnerkę i w jej imieniu ogłasza różne rzeczy, czy, czy próbuje dokonywać różnych, różnych czynności. Tych przykładów jest niestety bardzo wiele. Niestety praktycznie co miesiąc, co tydzień, co kwartał dowiadujemy się o nowych sposobach, w jakich można wyrządzić komuś krzywdę za pomocą technologii. Myślę, że wszyscy powinniśmy mieć świadomość tego, że to zjawisko może dotknąć każdego i wiedzieć, jak się zabezpieczyć, w jaki sposób chronić swoją prywatność, w jaki sposób odłączyć się cyfrowo po zakończonym związku czy zakończonej relacji. Myślę, że te informacje są bardzo ważne i jako fundacja pracujemy nad tym, żeby tą wiedzę upowszechniać, żeby produkować materiały i przewodniki i różne narzędzia, które umożliwią łatwy sposób zabezpieczenia się, odcięcie się cyfrowe i taką większą kompetencję cyfrową, żeby móc, żeby móc o siebie zadbać i zmniejszyć ryzyko tego, że staniemy się przedmiotem, ofiarą cyberprzemocy.